W dzisiejszym Vademecum Lokatora przyjrzymy się pokrótce, co wchodzi w skład obowiązków najemcy lokalu oraz sprawdzimy, do czego zobligowany jest również wynajmujący. Zacznijmy od tych pierwszych.
Obowiązkiem najemcy jest utrzymanie najmowanego lokalu mieszkalnego we właściwym stanie technicznym i sanitarno-higienicznym. Ponadto najemca zobowiązany jest dbać i chronić przed dewastacją części wspólne budynku, w tym klatki schodowe, ganki piwniczne, dźwigi osobowe, pralnie, suszarnie, jak również otaczającą budynek przestrzeń. Obciąża także naprawa i konserwacja podłóg, posadzek, okładzin ściennych, jak również okien i drzwi, mebli będących na wyposażeniu lokalu mieszkalnego, łącznie z ich wymianą. Ponadto najemca ma za zadanie wykonać bieżące naprawy i konserwację trzonów kuchennych, kuchni gazowych, grzejników, podgrzewaczy wody przepływowej, wanien, brodzików, mis ustępowych, zlewozmywaków, umywalek oraz syfonów, baterii, zaworów czerpalnych.
W nawiązaniu do konserwacji okien warto wspomnieć o możliwości ich wymiany z częściową dopłatą.
W przypadku znacznej eksploatacji istnieje możliwość ich wymiany w ramach 50% odpłatności. Pozostałe 50% tej kwoty pokrywa MPGN. Obowiązkiem najemcy jest również dbanie o osprzęt, zabezpieczenie instalacji elektrycznej oraz naprawa i konserwacja pieców węglowych poprzez czyszczenie przynajmniej raz do roku wnętrza pieców, uzupełnienie sponi między kaflami oraz wymiana zużytych elementów drzwiczek oraz ruszt piecowych.
Ponadto najemca zobowiązany jest również naprawiać i konserwować centralne ogrzewanie etażowe. Do obowiązków zaliczane jest także usuwanie niedrożności przewodów odpływowych urządzeń sanitarnych aż do pionów zbiorczych. Najemca powinien również zadbać o wizerunek swego lokalu, a co za tym idzie, malować i tapetować znajdujące się w nim ściany. Po obowiązkach najemcy czas na to, do czego zobligowany jest wynajmujący.
Obowiązkiem wynajmującego jest dokonywanie napraw i wymiany wewnętrznych instalacji wodociągowej, gazowej, kanalizacyjnej, centralnego ogrzewania wraz z grzejnikami oraz instalacji elektrycznej. Wynajmujący ma obowiązek także wymiany pieców grzewczych w momencie ich całkowitej niesprawności.
To wszystko w dzisiejszym Vademecum Lokatora. Na kolejne zapraszamy już za 2 tygodnie we wtorek.